Proszę Państwa, do Bradford na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy zawitał również Tomek Lubert. Tomku, powiedz, komu zawdzięczamy, że mogliśmy Cię dzisiaj spotkać?
Oj, to są długie historie. Dzień dobry przede wszystkim. Witam Ciebie i witam wszystkich telewidzów. Może dobry wieczór, nie wiem, kiedy będziecie puszczać, ale generalnie witam wszystkich serdecznie, więc ja tutaj w związku z tym, że z Anglią w ogóle mnie łączą koneksje dosyć spore, ze względu, że mam tutaj rodzinę, moje dzieciaki tutaj też mieszkają i też prowadzę lekcje w polskiej szkole w Londynie, online akurat, i w związku z tym moi uczniowie, którzy uczęszczają na lekcje, często się, mam nadzieję, chwalą tym, że tutaj działam. Jakaś tam fama poszła, że w Anglii się udzielam i jedna z moich uczennic, Róża, która dzisiaj tutaj występuje, która też fajnie śpiewa, poprosiła mnie, żebym kiedyś mógł przyjechać i zaśpiewać. I zupełnie spontanicznie przyjechałem do Leeds, do Bradford. Jakiś czas temu daliśmy koncert 1-2, no i tutaj ze wszystkimi, z ludźmi, którzy w organizację koncertów się bawią, dogadaliśmy się i jest nam bardzo miło i przyznam szczerze, że to już jest mój kolejny przyjazd na wyspy i zawsze przyjeżdżam tutaj z wielkim uśmiechem, bo dużo koncertów zagrałem na Polonii po całym świecie i mam taki mniej więcej pogląd, gdzie jest fajnie, a gdzie jest to czasem troszeczkę mniej fajnie, bo też takie miejsca bywają i w ogóle generalnie Anglia w tej pierwszej trójce się mieści.
Ale każdego roku będziemy mogli Cię spotkać właśnie na WOŚP. Od kiedy w ogóle właśnie
Ja mogę... Słuchaj, wyobraź sobie, że równo to jest 32 nasz tutaj edycja i wyobraź sobie, że ja 32 lata temu, akurat wtedy przez zupełny przypadek, praktycznie wszyscy przez przypadek, bo orkiestra kiedy zaczynała, to nikt nie wiedział, że to się tak rozrośnie i 32 lata temu to właśnie jest próba. I właśnie wtedy, 32 lata temu, w klubie Kwadrat w Gdańsku, bo wtedy jeszcze mieszkałem w Gdańsku, zagrałem swój pierwszy koncert Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. I grałem praktycznie na wszystkich. Obliczyłem sobie, że dzisiaj jest moja 28. edycja. Parę opuściłem z różnych tam powodów, które już nie pamiętam, ale generalnie można powiedzieć, że jestem weteranem i uczestniczyłem w pierwszej i powiem więcej, zachowałem sobie nawet skórę taką czarną, którą występowałem, jakoś nie wiem czemu, którą niestety już nie wchodzę. Więc jakby
Czyli które miejsce zapadło Ci najbardziej w pamięci podczas właśnie Wielkiej Orkiestry?
chyba jednak w Warszawie u nas jak zawsze pod Pałacem Kultury, znaczy nie zawsze, ale w większości są puszczane Spuszczane światełko do nieba takie główne, tam jakby najwięcej tych wszystkich pirotechnicznych historii się dzieje, ale tak naprawdę to w takich mniejszych miejscowościach, tak jak na przykład tutaj, to ta kameralność i kiedy widzisz tak naprawdę, kiedy ktoś od serca robi to, to, to i tamto, bo umówmy się szczerze, orkiestra to jest wielkie przedsięwzięcie, to jest nie tylko granie na scenie, ale to jest tysiąc innych rzeczy. Tak jak tutaj widzimy, każda mała rzecz się liczy. Ja powiem się szczerze, bardzo się wzruszam, kiedy widzę dzieciaki, które, wczoraj widziałem właśnie, które swoje zabawki licytowały. No to było takie, wiesz, to malutka rzecz, a jak ogromna, nie? Że widać było napisane, że tu z mamą wypieki robili, sprzedawali, no to takie wielkie rzeczy. I tak naprawdę to się tylko dzieje wśród Polonii, bo jakby u nas w Polsce nie spotkałem się z czymś takim, więc jest to mega wzruszające i mega, mega fajne.
A czujesz, że twoja obecność daje wsparcie dla WOŚP? Odczuwasz tą atmosferę tutaj wśród ludzi?
Wiesz co, i tak i nie, bo to żeby też nie była żadna fałszywa skromność, ja się nie czuję żadną jakąś tam gwiazdą, ja po prostu jestem bardziej człowiekiem, który kreuje gwiazdy, który pomaga, który robi przeboje. Aczkolwiek zawsze to cieszy, kiedy jakoś ktoś mnie tam rozpozna i nawet to swoją malutką cegiełkę przez to, że ja tu jestem, daję, to ja się czuję tak przez to doceniony i miły, ale jakby to nie jest jakby taka główna rzecz. Idea orkiestry naprawdę jest mega fajna i to jest jedyna z niewielu rzeczy w Polsce, która nas jeszcze, mam nadzieję, łączy. To miłe.
A jakie są twoje inspiracje muzyczne?
Bardzo lubię grę na perkusji. Nie wiem, czy nas słychać. Słychać? Dobra. Bardzo lubię Phila Collinsa, by the way. Akurat Phil Collins tutaj nie gra na bębnach, ale moje inspiracje muzyczne są od wielu, wielu lat te same. Ja jestem zafascynowany muzyką klasyczną przede wszystkim. Budzę się w słuchawkach, słuchając klasyki, zasypiam i cały ten. A to, że jestem bardziej znany z tych innych historii, to takich, no bo ja po prostu muzyki klasycznej nie umiem pisać. Umiem pisać bardziej muzykę popową, rockową, dużo dla dzieci robię, jak wiecie, i dużo muzyki młodzieżowej, ale generalnie muzyka klasyczna to jest to, co kocham.
A co chciałbyś przekazać dla publiczności tutaj właśnie z Bradford?
Ja by, tak jak powiedziałem to wcześniej, dla mnie niesamowite jest to, że tak naprawdę serce orkiestry bije przede wszystkim właśnie tutaj, w takich miejscach, bo oczywiście nikomu nic nie ujmując, każda jest rzecz ważna, ale tutaj widzę, że wszystko o wszyscy muszą zadbać sami, od najmniejszego szczegółu. I to jest piękne. I generalnie chciałem przekazać, że jesteście najlepsi. O, tu mam przedstawiciela, właśnie do nas pomachał i właśnie to jest to.
A może, nie wiem, czy sobie tutaj możemy pozwolić teraz, o właśnie teraz mamy moment taki, czy mógłbyś jeszcze zdradzić, taki uchylić rąbka tajemnicy, jakie są twoje kolejne kroki muzyczne?
Oj, dzieje się tego naprawdę dużo i z dnia na dzień jest coś nowego. Ale zapraszam na swojego Facebooka i na Instagram, można zobaczyć. Na pewno moja firma się rozwija po całym świecie, mówię o firmie dziecięcej, tutaj się dzieją rzeczy zupełnie kosmiczne. Ale dużo nowych gwiazd też kreuję. No dzieje się, nie chciałbym być jakiegoś falipięta, no jest dobrze.
Dziękuję bardzo. Dziękujemy.
Mogę też powiedzieć jeszcze?
Jasne.
Bardzo lubię Wyspę TV, naprawdę. I uważam, że my się znamy, tak możemy to zdradzić prywatnie. I bardzo kibicuję i chciałem powiedzieć, że to jest naprawdę fajna stacja i powinniście oglądać, wspierać. I w ogóle są mega fajni ludzie. Bardzo proszę.
Dziękuję.
No.
Super.